Cześć, witam Cię ponownie. Rok dwa tysiące dwudziesty ma w sobie kilka radosnych momentów, ale niestety mimo, że on jeszcze nie minął, to głównie będzie on zapamiętany jako najgorszy na świecie. Pandemia, konflikty i inne mniejsze rzeczy powodują, że zwykła osoba nie wie, co ma ze sobą robić oraz jak rozwiązać problemy. W świecie wrestlingu również ten rok nie należał do najweselszych, ponieważ bardzo duża liczba osób, która była związana z ringiem, zmarła na wskutek różnych chorób i nie tylko. Jako że dziś mamy wyjątkowy dzień, pierwszego listopada, który jest też Dniem Wszystkich Świętych, dzisiaj upamiętnimy jedne z najważniejszych osób. Ja jestem użytkownik AdiWWE, a ja dzisiaj wymienię Ci wyjątkowo dziesięciu byłych wrestlerów i nie tylko, których straciliśmy w tym roku i odczuliśmy to najbardziej. Po pierwsze, opinie na temat tych osób są tylko moje osobiste, więc nie musicie się z nim zgadzać, a jeżeli chcecie o tym pogadać, to napiszcie w komentarzu. I po drugie, od razu powiem, że tym razem nie poproszę Was o subskrypcję kanału, tylko o łapki i komentarze, by upamiętnić wszystkie wymienione osoby i żeby większość wiedziała o tym. Numer jeden. Kamala, siedemdziesiąt lat. Kamala, a dokładniej James Harris, był jedną z bardziej takich ważniejszych osób znanych z Golden Ery. Czarnoskóry zawodnik, który był nazywany jako Ugandan Giant, był, można powiedzieć, takim straszącym się postacią właśnie za czasów Golden Ery, gdzie każdy kojarzył go właśnie z tego, że chodził boso, że walczył jak należy, zawsze liczył się jako ten tak zwany Monster Heel, którego ciężko było pokonać i trzeba było naprawdę dobrze wymyśleć, co trzeba było zrobić. Miał kilka swoich oczywiście ważniejszych walk, miał kilka fajniejszych storyline'ów, między innymi z Hulkiem Hoganem, gdzie walczył nawet o mistrzostwo W W F, ale niestety przegrał. I także oczywiście liczył się w większości ważniejszych także akcji. Początkowo opuścił on W W E w osiemdziesiątym ósmym roku, żeby powrócić pięć lat później na dziewięćdziesiątym trzecim, gdzie głównie był dalej Monster Heelem, ale niestety tym razem jako jobberem, gdzie najbardziej rozpamiętywana walka była jego z Undertakerem na, w casket meczu. Co ważne dodać trzeba było, że to był pierwszy casket match w W W E, więc można powiedzieć, że Kamala i Undertaker się zapisali do historii. Tylko dlatego, że Kamala zapisał się jako ten, który przegrał. Ostatnie pojawienie się Kamali jako zawodnika było dokładnie w dwa tysiące pierwszym roku, kiedy to wystąpił na WrestleMania siedemnaście w WrestleMania Battle Royale, Gimmick Battle Royale dokładnie, gdzie oczywiście przegrał niestety tą walkę. Później nies-, później zakończył karierę i w kolejnych latach Kamala miał niestety problemy, e, ze zdrowiem i z sercem, gdzie w dwa tysiące jedenastym roku niestety mu amputowano dwie nogi spowodowane cukrzycą oraz zbyt dużą ilością krwi w nogach. Jeszcze w późniejszych latach Kamala próbował także lecieć jako prezydent w jednym z stanów oczywiście, ale niestety przegrał to. Zmarł niestety na skutek problemu z sercem oraz powikłań z cukrzycą dokładnie dziewiątego sierpnia.
Numer dwa. Road Warrior Animal, sześćdziesiąt lat. No tą postać chyba nie muszę nikomu przedstawiać praktycznie, jak ona wyglądała. Road Warrior Animal to oczywiście, e, jeden z braci, no, rodziny Laurinaitis, jeżeli dobrze kojarzycie, kim jest Laurinaitis właściwie w W W E, ale najbardziej Road Warrior Animal był oczywiście znany ze swojego tag teamu Road Warrior, gdzie występował on w latach osiemdziesiątych ze swoim partnerem Road Warriorem Hawkiem. Byli oni na tyle popularni, byli oni na tyle rozpoznawalni w świecie Golden Ery, że zawsze gdy oni dostawali pop podczas walki, to zawsze był on określany jako tak zwany Road Warrior Pop. Do dzisiaj fani żałują to, że W W E nie umieściło ich w walce z Demolition, którzy również byli popularni w tamtym czasie i mogło to by być idealne połączenie właśnie walki face'ów z heelami. Byli oni kilkukrotnymi mistrzami tag team oczywiście, gdzie można powiedzieć bardzo górowali nad no, światem tag teamowym i nie tylko. Ostatnią walkę mieli teoretycznie w dziewięćdziesiątym trzecim roku, ale powrócili oni w dziewięćdziesiątym dziewiątym bodajże na WrestleMania piętnaście, gdzie w-, zawalczyli w Tag Team Battle Royale jako Legion of Doom, ze względu na to, że W W E nie miało praw niestety do używania Road Warriors i wygrali oczywiście tą walkę. Jako tag team ostatnią walkę mieli w dwa tysiące trzecim roku podczas walki na Raw, gdzie wygrali ją, gdzie niestety później, ki-, kilka miesięcy później Road Warrior Hawk zmarł na wskutek przedawkowania alkoholu i nie tylko, co niestety większość wiedziała już wiele, wiele wcześniej. Animal został sam i nie miał, nie wiedział dokładnie, co zrobić ze swoją karierą, ale powrócił on na SmackDown w dwa tysiące piątym roku podczas jednego z segmentów Heidenreicha z M N M i Heidenreich postanowił się przyłączyć do Animala, gdyż on wiedział, że nie będzie jak Hawk, ale chciał, żeby dano mu szansę. I dano mu szansę, gdyż razem właśnie z Animalem zostali mistrzami tag teamowymi. Niestety to długo nie potrwało, bo Heidenreich został zwolniony, a Animal postanowił zakończyć karierę. W dwa tysiące jedenastym roku Animal razem z Hawkiem oraz wieloletnim menadżerem Paulem Elleringiem zostali wprowadzeni do Hall of Fame i oczywiście wypowiedział się dobrze i ciepło, że Road Warriors zawsze było najlepsze i zawsze będą rozpamiętywani na zawsze. Ostatnie pojawienie się Animal miał w dwa tysiące dwunastym roku podczas y, walki z Heathem Slaterem, gdzie było to promowane na Raw tysiąc, oraz ostatni raz, gdzie tam mm, pojawił się z innymi legendami. Śmierć Road Warriora Animala niestety była naturalna, ponieważ kilka, kilka dni przed właśnie, em, jego śmiercią Road Warrior Animal świętował rocznicę ślubu ze swoją żoną i w pewnym momencie coś go niestety zabolało. Żona zadzwoniła natychmiast po te pogotowie, zabrali go do szpitala i niestety nie udało się uratować go. dwudziestego drugiego września lekarze stwierdzili zgon u niego w wieku sześćdziesięciu lat. Niektórzy mówią, że ta śmierć była naturalna, ale niektórzy też mówią, że to był atak serca.
Numer trzy. Howard Finkel, siedemdziesiąt lat. Głos tysiąca głosów, jak to mówi większość le-, legendarnych i oczywiście znanych fanów W W E. Howard Finkel wyróżnił się z tym, że oczywiście miał bardzo ciepły, bardzo miły głos, którym aż przyjemnie się słuchało, gdy on zawsze przedstawiał jakichś zawodników, gdy zawsze przedstawiał zwycięzców i tym podobne. Howard Finkel był zawsze zainspirowany takim gadaniem właśnie po czasu bokserskich i tym nie tylko, i zawsze on chciał pokazać się, że on mo-, on może coś zrobić. W siedemdziesiątym dziewiątym roku, kiedy jeszcze W W E rządził dokładnie James K. Kennedy, czyli ojciec Vince'a McMahona, to Howard Finkel został zatrudniony właśnie jako konferencjer i do, do końca właśnie swojego tego, swojego życia był właśnie w federacji W W E. I właśnie dzięki temu w, od początku Golden Ery Howard Finkel bardzo się zapamiętał jako właśnie ten przedstawiający, który albo potrafił coś powiedzieć, albo potrafił coś, e, papląć, albo czasami nawet na zapleczu popra-, potrafił nawet takie, no, niektóre gierki zrobić, takie słowne, że wrestlerzy nie wiedzieli dokładnie, o co chodzi. On przez bardzo długi czas się pojawił, tak już mniej zaczął się pojawiać w roku dwutysięcznym, od roku dwutysięcznego, kiedy Finkel musiał oddać swoją konferencjerską, konferencjerską rolę oczywiście młodszej Lilian Garcia. I sama Lilian przyznała później w wywiadach, że praca z Howardem Finkelem była dla niej zaszczytem, ponieważ nau-, ona nauczyła się od niego naprawdę dużo i potem brała to na kolejnych galach oczywiście przykład, jak to należy robić. Ostatni raz Howarda Finkela usłyszeliśmy w roku dwa tysiące dwudziestym, dokładnie w kwietniu, kiedy to w jednym z prom, oczywiście filmów na YouTubie przedstawił mecz Edge'a z Randy Ortonem na Backlash, który był przedstawiany jako The Greatest Match Ever, co oczywiście nie jest tym. Howard Finkel zmarł szesnastego kwietnia, a jako powód śmierci zostało podane, e, powikłania po udarze, ponieważ, e, rok czy dwa lata wcześniej on właśnie miał udar i go przeszedł, ale niestety powikłania były na tyle potężne, że no niestety musiały się one wskrzesić tak mocno, że no nie dało się go już potem uratować. Numer cztery. Bob Armstrong, osiemdziesiąt lat. Na pewno większość z Was nie kojarzy, kim jest dokładnie Bob Armstrong, ponieważ ja sam też nie kojarzyłem dokładnie, kto to jest, ale trzeba przedstawić oczywiście, y, postać tego zawodnika. Bob Armstrong, urodzony dokładnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku, ym, to był postać, to była postać, która właściwie też walczyła za tam dobrych czasów, jeszcze za początków W W W F oraz innych i głównie on walczył właściwie w takich mniejszych walkach, które nie były bardziej znane albo bardziej znane, tylko są bardziej tak właśnie jobowo. Nie ma właściwie ważniejszej notki o tego, co on dokładnie robił, ale można powiedzieć, że jeżeli jakąś pojawiał się już w ringu, to wiedział dokładnie, co robić po prostu i że no po prostu walczył, bo to kochał.
Miał kilka oczywiście pojawień się w W W F, później w W C W, w New Japan Pro Wrestling, gdzie nie odgrywał niestety znaczącej roli, ale zawsze było o nim coś tam mówione. W późniejszych latach został on wprowadzony oczywiście do Hall of Fame, jako zasługi oczywiście za to, co robił przez te wszystkie lata oczywiście, i dzięki temu, em, jego imię zawsze było zapamiętane. Jako powód śmierci Boba Armstronga zostało podany rak kości dwudziestego siódmego sierpnia, kiedy ten jeszcze próbował jako tako wrócić do, y, wrócić do wrestlingu, gdzie nawet było mówione o tym, że jest w dobrej formie, ale jak widać wiek był już na tyle stary, że nie było sensu praktycznie pchania się. Na szczęście dla samego Boba Armstronga większość jego dzieci, która była, właściwie synowie, wszyscy polecieli w stronę właśnie wrestlingu. Scott Armstrong do dzisiaj jest między innymi sędzią W W E. Robert był między innymi byłym mistrzem tag teamów W C W po tym jak zmarł w dwa tysiące dwunastym roku. Steve miał mniejsze znane występy w New Japan Pro Wrestling oraz nie tylko, a najmłodszy z nich, Brian, oczywiście jest najbardziej rozpoznawalny jako Road Dogg Jesse James z ery Attitude i między innymi dzisiaj jest także pracownikiem technicznym W W E, gdzie zajmuje się głównie wszystkimi nowinkami dotyczącymi oczywiście organizowania gal. Numer pięć. Rocky Johnson, siedemdziesiąt pięć lat. Większość z Was na pewno kojarzy Rockiego Johnsona przez jeden aspekt, że był on ojcem Dwayna The Rocka Johnsona. Ale pomijając fakt, że on był ojcem The Rocka, to Rocky Johnson na początku nie miał być wrestlerem. Gdyż na początku bardzo był zaintrygowany boksem i chciał się też włączyć właśnie w legendarne walki, w których mógłby powalić się na gołe pięści nie tylko. Później jak on zauważył, że nie miałby żadnych szans z takimi rywalami jak chociażby Muhammad Ali, czy tam, y, Jo-, czy Jon Jones, o ile się nie mylę, bo nie pamiętam, kto był jego takim najważniejszym rywalem, to postanowił polecieć właśnie w stronę, y, wrestlingu, gdzie, gdzie pomyślał może, że coś z tego wyjdzie. Imię Rocky Johnson wziął, co ciekawe, od dwóch właśnie bokserskich nazwisk, od oraz Jacka Johnsona.
Rockiego Marciano.
I można powiedzieć, że to akurat mu wypaliło, ponieważ Rocky Johnson później stał się jednym z takich bardziej rozpoznawalnych zawodników lat sześćdziesiątych oraz siedemdziesiątych, kiedy to występował z wieloma zawodnikami znanymi, jak chociażby Bret Hart, czy Ivan Putski, czy nawet Tony Atlas, którym później zdobył mistrzostwo tag team oczywiście. W ostatnie pojawienie się Rocky Johnson jako zawodnika tak jakby miał w roku dziewięćdziesiątym siódmym, kiedy to wraz właśnie ze swoim synem The Rockiem wystąpili w meczu tag teamowym i wygrali go. Rocky Johnson został wprowadzony do Hall of Fame bodajże w dwa tysiące ósmym roku, gdzie wprowadzał go oczywiście sam syn The Rock oczywiście i Rock oczywiście chwalił swojego ojca, że był to jeden z lepszych zawodników, że oddał pasję, sławę i tym podobne, że to też jest wzór do naśladowania. Rocky Johnson zmarł właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku, po tym jak, em, jako powód śmierci została podana zatorowość płucna spowodowana skrzepem krwi, który przeszedł z zakrzepicy żył głębokich w jego nodze.
Gdyż wcześniej okazało się, że miał zostać zabrany do szpitala, ale on sam, sam się nie zgodził, gdyż myślał, że to była tylko jakaś grypa albo coś. Ale niestety powikłania okazały się potężne i został zabrany właśnie ponownie do szpitala, gdzie wiadomo już było, że nie da się go uratować i praktycznie ostatnie dni swojego życia spędził w szpitalu. Większość to przeżyła, zwłaszcza oczywiście sam The Rock, gdzie oczywiście większość fanów go pocieszała, ale można powiedzieć, że, że Rocky Johnson, mimo że nie miał takich większych właściwie pamiętliwych momentów, to jednak trzeba pamiętać, że on był jednak też dobrym wrestlerem. Numer sześć. La Parka dwa, pięćdziesiąt cztery lata. Mówię wyraźnie, że dwa La Parka, ponieważ w pewnym momencie większość fanów pomyliła się, że chodzi o oryginalnego La Parkę z W C W. La Parka dwa nigdy nie był takim bardziej znanym zawodnikiem, jeżeli chodzi o świat wrestlingu, ale był bardzo znany między innymi ze, oczywiście z Meksyku, z federacjach C M L L, A A A i tym podobne. La Parka dwa, y, występował tam w różnych swoich gimmickach, ale właśnie gimmick La Parki dwa przyjął mniej więcej w nowym stuleciu, właśnie gdzieś tak w, na przełomie dwa tysiące, dwa tysiące dwa mi się wydaje, i to był właśnie krok w dobrą stronę, ponieważ między innymi osiągnięciem było to, że, mie-, że walczył w main evencie wal-, gali Triple Mania z dwa tysiące czwartego roku, bo nie pamiętam jak się nazywają tamte gale, i co prawda przegrał tą walkę, ale jednak okazało się, że skorzystał na tym bardzo dobrze. Miał nawet swój pamiętliwy moment to, że rywalizował z samym oryginalnym La Parką, chyba dokładnie w dwa tysiące dwunastym roku, gdzie też przegrał walkę, bo oczywiście La Parka może być tylko jeden, ale też został dosyć dobrze zapamiętany. La Parka zmarł w wieku pięćdziesięciu czterech lat poprzez, nie poprzez śmierć związaną raką czy tym podobne, ale poprzez powikłania kontuzjogenne po jednej walce z dwudziestego pierwszego października. Gdyż w tam, gdyż wtedy, z tamtego momentu, La Parka poleciał przez barykady i uderzył dosyć porządnie o podłogę. To spowodowało, że La Parka dwa miał paraliż i został zabrany do szpitala. Co prawda oczywiście udało się go ten uratować i tym podobne, że zatrzymano paraliż, że ułożono mu kręgosłup i tym podobne, ale lekarze powiedzieli mu, żeby lepiej nie wracał już do ringu, ponieważ to nie jest niezbyt zdrowe dla niego. Nie wrócił, ale niestety właśnie paraliż oraz ta kontuzja spowodowały, że ciało nie wytrzymało i jedenastego stycznia właśnie tego roku niestety zmarł on na wskutek właśnie powikłań. Numer siedem. Justice Pain, czterdzieści jeden lat. Dla bardziej hardkorowych fanów C Z W to na pewno jest bardziej znane imię ze świata wrestlingu oczywiście. Justin Pain, Justice Pain oczywiście występował na przestrzeni C Z W głównie w latach dziewięć-, dwa tysiące, dwa tysiące dwa, obok takich zawodników jak między innymi John Zandig i no, miał oczywiście wiele tych udziałów w tych głównych walkach oczywiście. Nawet zdobył kilka razy mistrzostwo C Z W czy C Z W Iron Man, gdzie występował oczywiście w stalowych klatkach, w najbardziej hardkorowych, krwioz-, w krwiożerczych pojedynkach, gdzie krew się lała do cedra i tym podobnie. Nie pokazał oczywiście tych zdjęć, ponieważ nawet mi nie wolno ich pokazywać, ponieważ C Z W jest zbyt ekstremalny na pokazanie oczywiście tego. Justice Pain opuścił C Z W w dwa tysiące trzecim roku, by przenieść się do federacji X P W, gdzie walczył on jedną jedyną walkę z Chrisem Candido, gdzie później okazało się, że to była jedyna też walka samej federacji, która bardzo szybko upadła niestety. Justice Pain później był w, głównie właśnie w Filadelfii, gdzie występował co jakiś czas w C Z W w mniejszych, znaczących lub bardziej ważniejszych walkach, gdzie praktycznie tylko występował i cieszył po prostu publiczność, która tam była. Y, Justice Pain zakończył karierę w dwa tysiące siódmym roku, by skupić się oczywiście na rodzinie i tym podobnie. Niestety w tym roku, dokładnie dwudziestego czwartego stycznia, Justice Pain postanowił skoczyć z mostu w Filadelfii, co niestety oczywiście skończyło się to, że zginął na miejscu w wieku czterdziestu jeden lat, a powód śmierci został podany oczywiście samobójstwo. Numer osiem. Xavier, czterdzieści dwa lata. Gdy myślimy o byłych mistrzach głównych federacji Ring of Honor, czyli R O H, to na pewno nie sposób wymienić chociażby Setha Rollinsa, Kevina Owensa, Daniela Bryana, Samiego Zayna czy Adama Cole'a, którzy bardzo oczywiście zyskali później w oczach samego W W E i nie tylko, i stali się jednymi z najbardziej znanych zawodników w świecie wrestlingu. Zawodnik, o którym jest wspominany, czyli Xavier, nie należał do tej grupy, ponieważ był on po prostu zwykłym wrestlerem. Ale najbardziej był on zapamiętany oczywiście z tego, że był on drugim w historii mistrzem R O H i dzięki temu także podpromował samą federację, która w tamtym czasie właśnie dopiero co stawała na kroki i można powiedzieć, że nie była jeszcze taką jakby trzecią, czwartą siłą w tamtych czasach wrestlingu, ale powoli zaczynała wschodzić się na ten wyższy stopień. Xavier był takim zawodnikiem bardziej, e, nie rzucającym się mocno w oczy, ale najbardziej pamiętliwym, jeżeli chodzi o różne walki oraz to, że zyskał on szacunek ze względu na lojalność wobec oczywiście R O H. Karierę zakończył on teoretycznie w dwa tysiące czternastym roku, gdyż wiedział, że już nie wytrzymał po prostu. I co ciekawe, w tym roku, dokładnie w tym, miał on wrócić do ringu na jedną z gal R O H, gdzie miał się zmierzyć z Jayem Lethalem o samo mistrzostwo R O H. Ale wiadomo, dlaczego gala się nie odbyła, przez to, co się teraz dzieje na świecie. Niestety Xavier zmarł w, dziś w tym roku właśnie szesnastego września w wieku czterdziestu dwóch lat, a, podany, a powód śmierci nie jest jeszcze podany dokładnie, bo nikt nie wie, co się dokładnie zdarzyło z tamtym zawodnikiem.
Numer dziewięć. Hana Kimura, dwadzieścia dwa lata. O kurde, i teraz tu muszę powiedzieć uważnie, że to, że w jakim świecie internet może być mocnym zagrożeniem. Hana Kimura była młodą zawodniczką, która praktycznie dopiero co zaczynała swoją karierę oczywiście wrestlingową. Występowała na wielu tam scenach oczywiście typu Stardom, trochę w New Japan Pro Wrestling oraz nie tylko, ale to były bardziej takie mniejsze, mniejsze gale oczywiście, których to było bardziej pod promocję zawodniczki, która mogła w, w późniejszych latach oczywiście zyskać większe znamienie oraz większe to, że byłaby bardziej znana, ponieważ jej umiejętności były na tyle dobre, że myślę, że w przyszłości byłaby ona jedną z też bardziej takich czołowych zawodniczek, chociażby właśnie Federacji Stardom. Jej talent był na tyle zauważony, że nawet sama platforma Netflix zaprosiła ją do y, serialu, który się chyba nazywał Terrace House Tokyo, gdzie było o życiu wspólnym w domu. Niestety niektórzy fani nie potrafią docenić pracy, jaka jest zrobiona i czasami jadą zbyt ostro, że nawet nie myślą o tym, co powiedzieć, ponieważ po tym, jak oczywiście ona wystąpiła w tym, to w internecie oraz właśnie pod komentarzami wylała się taka lawina krytyki na nią, że sama zawodniczka niestety tego nie wytrzymała. Tak się załamała niestety i w związku z tym postanowiła popełnić właśnie dwudziestego trzeciego maja samobójstwo, powodując właśnie to, że nie daje rady już z tym, jak fani są znienawidzeni wokół niej. Ta śmierć bardzo się odbiła echem od całego świata wrestlingu i ogólnie całego świata, a tylko ja mogę dodać jedną rzecz, że jeżeli coś piszecie w internecie i chcecie dać swoją opinię, to pomyślcie dwa razy, zanim napiszecie coś, ponieważ taka opinia może właśnie urazić drugą osobę na tyle mocno, że może się zdarzyć niepokojąca sytuacja. I numer dziesięć. Shad Gaspard, trzydzieści dziewięć lat. Myśleliście, że ja o nim nie wspomnę, co? Otóż grubo się mylicie właśnie. Shad Gaspard oczywiście obił się bardzo szerokim echem i jego śmierć praktycznie, ponieważ ta śmierć była nietypowa do wszystkich, która była właśnie wspomniana i no trzeba o niej po prostu powiedzieć. Shad Gaspard oczywiście urodzony w siedemdziesiątym dziewiątym roku w Brooklynie, na, najpierw oczywiście należał do takiego mm, zawodnika, który bardziej właśnie kręcił boks i tym podobne, ale nigdy jakoś otwarcie nie myślał o tym, żeby po prostu polecieć w stronę walczenia na pięści. W dwa tysiące pierwszym bodajże albo w drugim roku wystąpił, co ciekawe, w pierwszej edycji W W E Tough Enough, gdzie niestety odpadł jeszcze na e, etapie eliminacji, czyli wiecie, tego wybierania zawodników i potem oni mówią, że tak albo nie. Niestety odpadł, ale na szczęście jego talent zauważył wtedy trener Tom Prichard, który go zaprosił do wtedy, e, rozwojówki właśnie W W E, którą było Ohio Valley Wrestling i został tam nazwany jako The Beast.
Występował on tam przez trzy lata, żeby w dwa tysiące piątym roku zadebiutować właśnie na głównej scenie W W E razem ze swoim partnerem J T G, który co ciekawe był zwany jako jego sąsiad, bo byli oni najlepszymi przyjaciółmi oczywiście. I tak oni występowali przez dłuższy czas jako Tag Team Crime Time, który był określany jako taki jakby tag team bardziej pod kryminalistykę, że, że obrabowywali i tym podobne, a nic takiego nie miało miejsca. Oni najbardziej stali się znani dzięki oczywiście segmentu z Johnem Ceną, gdzie w dwa tysiące dziewiątym roku tam pomalowali samochód J B L-a tam napisem C T C, albo przez walkę na SummerSlam, gdzie oboje zmierzyli się z, y, Jericho, czyli Chrisem Jericho oraz Big Showem, którzy wtedy byli mistrzami tag team. Oni oczywiście przegrali tą walkę i nigdy nie znale-, nigdy nie zgarnęli z głównych właśnie pasów, ale na-, zawsze było coś tam o nich znane. Tag team rozpadł się w dwa tysiące dziesiątym roku, gdzie jeszcze oczywiście potem zawalczyli oni osobną walkę chyba na Extreme Rules, gdzie Shad Gaspard wygrał. I po krótkim czasie Shad odszedł właśnie z federacji, żeby rozwinąć się w innych oczywiście kierunkach, których mu się udawało między innymi. W dwa tysiące szesnastym roku obiło się o uszy właśnie pierwszy odważny ruch ze strony Shada po tym, jak, e, grupa zamaskowanych, e, bandziorów postanowiła napaść właśnie na sklep, a Shad nie wahając się po prostu złapał napastnika za głowę i unieruchomił go, dzięki czemu napastnik nie mógł ruszyć, nie mógł odpalić pistoletu i tym podobne, i oczywiście uratował życie większości osób, która przebywała wtedy w sklepie. To był właśnie jeden z pierwszych takich, e, odważnych, bohaterskich czynów Shada, który został rozpamiętany oczywiście. Ale powód śmierci, który się nastał w tym roku, jest bardziej bolesny i bardziej po prostu daje na serce. Gdyż w tym roku w California Beach Shad Gaspard był ze swoją rodziną na wakacjach oczywiście i w pewnym momencie dorwał ich sztorm i wysokie fale. Gdy ekipa ratująca przyjechała do nich i próbowali ich uratować, to chcieli go wziąć żonę i jego, ale Shad sam powiedział, żeby brali najpierw jego syna, a potem jego. I syna wzięli, a niestety Shad został no, zabrany przez tą wielką falę i zniknął właśnie gdzieś nie wiadomo gdzie. Ekipa ratunkowa próbowała znaleźć go oczywiście, gdzie między innymi w ekipie ratunkowej byli J T G, John Morrison i ktoś tam jeszcze, ale nie pamiętam dokładnie, na pewno napiszę. I tak kilka dni poszukiwali. Niestety później okazało się, że ciało Shada zostało znalezione, gdzie ono zostało, no powiedzmy, wyrzucone przez wodę, gdzie niestety było już praktycznie martwe. I to akurat ta śmierć niestety obiła się także takim sercem, ponieważ no, ta śmierć, można powiedzieć, była taką właśnie najbohaterską, najbohaterskim, jaki można powiedzieć, że Shad nie patrzył na siebie, tylko patrzył na całą rodzinę, patrzył na to, żeby, e, oczywiście oni żyli i powiedzmy, że oddał swoje życie dla syna, żeby mógł spokojnie dalej żyć, żeby mógł rozwijać wszystko, co tylko ma.
Że oczywiście wszyscy się ten, wszyscy upamiętnili go bardzo dobrze, każdy o nim dzisiaj pamięta. Rodzina Shada dostała bardzo duże zyski od wszystkich, ale dosłownie wszystkich osób związanych z wrestlingiem, dzięki czemu oni mogli opłacić pogrzeb oraz oczywiście rozwój syna na ten, na dalsze uczenie się i tym podobne. No i w sumie to tyle praktycznie. I ja mogę, mogę tylko powiedzieć, że Shad nie odszedł z tego świata jako zwykły człowiek. Shad odszedł z tego świata jako bohater, jako Bóg, można powiedzieć, jako osoba, którą można brać przykład, jako osoba, która ryzykowała swoim życiem, żeby żyła inna osoba, jako osoba, dla której życie rodzinne było wielkim znaczeniem i nie wahałby się praktycznie ryzykować nawet strzałem, żeby po prostu ochronić swoją rodzinę. On właśnie jest takim bohaterem. Jeżeli W W E nie wprowadzi specjalnej nagrody imienia jego, to normalnie nie wiem, co będzie, że oni dostaną chyba jeszcze większy hit od, od tego. No dobra, myślę, że mogę sobie zakończyć tutaj ten odcinek. Trochę trudno się go to robiło, ale wiadomo, jakie są teraz standardy. Przypominam, że dziś pierwszy listopad, więc jeżeli możecie, to idźcie zapalcie jakąś świeczkę, żeby upamiętnić najbliższych i tym podobne, żeby pamiętali, że po prostu pamiętacie o nich właśnie w niebie i że zawsze ich kochacie po prostu.
Na cmentarze.
I można powiedzieć tyle. Oczywiście przypominam, że opinia na temat tego wszystkiego są tylko moje osobiste, więc nie musicie się z nimi zgadzać, a jeżeli chcecie porozmawiać, to napiszcie w komentarzu. Ja już się tu z wami żegnam, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, skomentować, ponieważ bardzo mi na tym zależy. Ja jestem użytkownik AdiWWE. Na razie i cześć.